Dobra, dobra, gdzie, gdzie?
Co mamy mówić w ogóle?
Kurna, trzeba skina założyć. No. Dobra, gdzie lecimy?
No, nie wiem, na Titana poleć.
Debi... Mówiłem ci coś.
<laughs>
Ja się powstrzymuję jeszcze.
Czekaj, ee...
Ja też się powstrzymuję. Ej, a w sumie... Piotrek.
Przestań.
<laughs> Jak, jak to wygląda, Piotrek?
Dobra, kupiłem nam trzy latarki. Możemy lecieć.
Jezus.
Ty kurwo!
Debile. Nie wiem, wy jesteście kurna...
Co?
Wy macie raka mózgu, to tyle wam powiem.
No przywitałbyś się z widzami.
No to witam widzowie, kurna, dzisiaj jestem z panem Wezem.
Tam.
Jest jakiś chłop, którego nie znam, mam go w dupie, idziemy. mister Akito, dzień dobry.
Idziemy do góry.
Ja nawet nie muszę wam kurna tłumaczyć, co to jest za gra, bo wy pewnie ją znacie. A tamci, tam, tamte debile to się dobrze bawią. Łeb, łeb, łebki jebane.
Dobra, wychodzimy. Nie wziąłem latarki.
A, a no ta, latar, latarki, cofajcie się. Świetny start.
To jak poleciał, jaka rakieta.
<laughs> Boże, jaki łeb. To on żyje?
Łepek.
On żyje. Ej, bo ja... Gdzie jest ten, ten... A tu. Aha, przeskoczyliście, dobra. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja idę.
Też.
Jezu, tu jest... Ja nic nie widzę, to jest pieprzone foki.
Trzeba było wziąć fogi, czy co?
Wiecie, że to tak słychać?
Co?
Łebki.
Się zachowuje.
No.
No co? To miejmy.
Oskar! No, jak nigdy muszę cię pochwalić, Vezus. On jest kurna zjebany. Dobra, ja nie wnikam. Idziemy. O, plastik.
Fuck, prawie spadłem.
Siu, poleciał.
Piotrek, demonetyzacja.
Wy jesteście naprawdę niemożliwi.
Fire. Direct. To jest o robot. Weź wyleczysz Fire Exita.
Kurna, mieliśmy, miałem nie...
O perfumy.
Nie, nie ma szans. Tu nie, tu nie ma Fire Exita.
Fire.
Chyba testuję Fire Exita zaraz. Odniosę te rzeczy i idę przetestować Fire Exita.
Powodzenia.
Piotr?
No.
Vezus, weź mi latarkę potrzymaj. <laughs> Nie to, nie to!
No nie tańcz, łebku!
Nie to! Jest klik!
Lol.
Dobrze, przynajmniej o jednego debila mniej. Dobra, idziemy. O!
Idę wyjebać tam.
Big Bold. Kurna, my już mamy na kwotę. Vezus.
To.
Możemy już stąd iść, bo już mamy na kwotę.
No chodź jeszcze coś podjebiemy.
No dobra. Możemy... Tu, to tutaj, na prawo. Chodź tu, bo tam byłem, tam nic nie ma.
Taboret da się podjebać?
Sk- nie da się.
Bo tam się da. Skakałeś tam? Czy nie? To.
Turety tam są. <laughs>
Skakałeś tam na drugi koniec, czy nie?
Nie, ale to są perfumy. Znaczy nie, kubek.
Coca-Cola. Ojojoj. Uuu!
<laughs> Dobrze jest.
O kurde!
Co tu się dzieje, ty? Jak to się stąd wychodziło?
Łomek!
Spadamy stąd, tam jest glutek.
Ten, ten klucz pierdolił. Dawaj. Ja mam klucze, klucz wziął twój ten ten.
No i dobrze, bo to, to możemy go tak zlurować, a on nam nic nie zrobi.
Łomek. No.
Chodź. Idziemy stąd.
Idę.
Czemu to są dwa roboty, what?
Ten łepek żyje? No w dupie z nim. Jezu, jaki jestem obciążony. Aha.
No cześć.
Cześć.
No cześć.
Dobrze, akurat wskoczyłem prosto do jego ryja.
E, blo... Do czyjego ryja?
No, do tego potwora. On jeszcze krakena ma.
Cześć, że go w ogóle e, blokuje... E, rekin go blokuje?
A, a i Coinhead.
Nie, ma jeszcze
Bo jeszcze coinhead.
Jeszcze Coinhead, no
manekina.
Bo oczywiście.
dobra, G G. Coinhead rekin, a już jeszcze są, już...
Akurat tam, gdzie musi wyjść. Akurat tam, gdzie musi iść. No nie mogę.
Jeszcze są psy. Już na dworze.
No wow, no.
Stary, możesz się ogarnąć?
Z Fire Exitem. Fire Exitem niech pójdzie.
Ty jesteś kurna łepek. To on ta, tam Coinhead jest, tam jest Coinhead.
No i uaktywnił Coinheada.
Klucze, klucze.
No, on już go uaktywnił. O!
O.
Wyszedł!
Wow.
Ja pierdolę.
<laughs> Wyszedł.
Wow.
<clears throat> No niestety, ale obstawiam, że umrze od y, pieska.
Ja bym mu radził po cichu. No, też tak myślę. Kurna, mówiłem nie lecieć na Titana, to ten swoje.
Dobra, nie przesadzaj.
A ja w sumie też mogłem być cicho.
No właśnie. Cześć, że... Jaki debil, nie mogę, jaki debil! Nie!
E.
No jak...
Geniusz, geniusz.
Czy on zdechł?
No ja po prostu...
Jak ty się skinął?
Prost, ja zeskoczyłem na dół i prosto w ryj, do ryja psa.
A, ty już nie żyjesz od razu?
No ja, znaczy ja tak, zaniosłem rzeczy pierwsze, potem przyszedłem po drugie i zdechłem. Bo wskoczyłem w jego ryj. A mieliśmy już dwieście mieliśmy na statku.
Dobra.
To ciekawie. Daj mi wybrać planetę.
No ale nie bierz nic z tych trudnych trzech, proszę cię.
No dobra.
Weź daj na, tam trzeba zrobić dużo teraz.
Mm.
Ina weź. Ino. Titana wziął, zajebał. Mógł wziąć każdą...
Łebki.
Wziąć każdą planetę oprócz Titana.
No jeszcze Rainy jest, no ty jesteś normalny.
Flooded, to tak ogólnie.
To jeszcze gorzej.
Flooded.
Ej, nie tam.
Jeszcze gorzej.
Co ty gadasz? Jest dobrze. Świetnie jest. Najlepsza pogoda. Pływać można.
Mhm. Tak, jeszcze ktoś z nas utonie. W wodzie.
Powiedziałbym coś, ale... Ale się powstrzymam.
No. Mm.
Domyśl się.
Mm.
<clears throat> Coś na N.
To jadę, pojadę do tego zasranego Radomia, znajdę cię i zabiję. No zajebiście, jeszcze nic nie widać.
Już ciemno.
No już tu już słyszę kurna minę.
No tam po lewo jest.
O, Candy.
Candy?
Cukierek.
Fajnie. Ile warty?
E, czternaście. Czt- warte, warte czternaście.
Ile warty? Piotrek ma y, tego.
O kurna.
O, myślałem, że to maska.
<laughs> Obstawa.
Już biegłem, żeby podnieść.
Łepek.
O, jest. Nie klikaj, bo no kurw. Jak jest brakiem, to on nas znajdzie w pięć sekund.
<laughs>
A podkreślam, że coś się zrespiło, bo był lag. Te schody to by się...
Esz. Jezu! Ty jesteś... Ty... <laughs> Nie ty, Piotr.
Ja? To on tu gdzieś jest?
No przecież przez Discorda włączył kurna mikrofon.
A.
Kurna, czemu ja go nie wyciszyłem?
Nie wiem. Jeszcze cię jakiś copyrighta puści.
Czekaj, muszę go wyciszyć. Dobra. Dobra, możemy iść.
Czy tylko ja mam takie minimalne lagi?
Yy, no, ja, ja położyłem serwer, to się nie dziw.
O!
O, tego nie biorę, bo to by dźwięk będzie. <laughs> Chłopca lampę zabrał. Ej, możemy stąd iść już, bo mamy du- dużo hajsu.
No to spoko.
Ej, gdzie my jesteśmy? A, jesteśmy przy schodach. No to spadamy. Kolarki nie wziąłem, ale trudno.
Tego?
Wywalone. Ej, stary, po, po, poczekaj, poczekaj, patrz to i tak.
Ale dziwne.
<laughs> Uwielbiam.
Ej, ale ta lampa daje słabo oświetlenie. Ej, ja nic nie widzę.
Czemu lizaka nie mogę... No, prawie do wody wlazłem. Dobrze, dobrze, szkoda, że nie mogę tego lizaka wylizać. <laughs> E! Chłopaki. Chłopaki.
Piotrze, powiedz, że nie masz maski. Piotrze, nie masz maski.
sto dwadzieścia siedem jedna lampa, co?
Vezus w jakiś sposób nie żyje.
Chłopaki. S- zamykaj od razu.
No, Vezus nie żyje w jakiś sposób, nie wiem, albo w maskę sobie...
Jedź, leć, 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 leć. W dupie z nim.
Nie. Wiesz co, bardzo dobrze, że Piotrka wyciszyłeś, znaczy, że Vezusa <laughs> wyciszyłeś, bo copyrighted audio jakieś włączył pewnie.
No to dobrze.
A czy tak obstałem, że to było copyrighted?
Znaczy i tak będę musiał większość z tego wytnąć, ale trudno.
A wytnąć.
Wy, wy, wypipkać muszę.
Wyciąć.
<laughs>
<laughs>
Dobry.
Dzień, dzień dobry. Dobra, mamy na kłotę, jest dobrze. A ile jeszcze zostało?
W jaki sposób ty, Piotrek, umarłaś?
A, jeszcze jeden, dobra.
A zobacz, Piotrek, chcesz polizać lizaka mojego?
No.
Chcesz lizaka mojego polizać?
Trochę dziwnie brzmi.
Piotrek, polisz mojego lizaka. Masz tutaj. Masz tutaj lizaka, poliż go.
Jesteście niemożliwi.
Nie zdążyłem, chciałem Dajna wziąć jeszcze.
Przestań! Przestań! Idziemy na jakieś łatwe, kurde, a nie jakieś dajne.
Musi to wejść, lol.
Dobra, to jest trudniejsze, na Dajnie byśmy wygrali przynajmniej.
Ale i tak już mamy na kłotę.
Piotrek, weź.
To żadne, żadnego tańca nie mogę wybrać, bo kurna każdy jest <laughs> copyrightowy. Czekaj, yy...
Fuck, ej, myślałem, że nie doskoczy.
Nie, nie, nie. Łebku! Więc... Wy jesteście naprawdę niemożliwi.
Chyba znowu dziewczynkę ogólnie.
No i dobrze ci tak.
Kto rzuca pipe bombę? Co jest? <laughs> Dobra, idziemy. Chłopaki, to Serious Gaming musi być. Dobra, ja tam nie wchodzę. Są dwa turety naraz. No!
No, co ty? Nie, nie powiedział.
<laughs> Dużo montowania będzie mieć.
Będę musiał to wszystko wypipkać. Nie, nie, jak no no.
O fuck.
O.
O, no to zajebiście.
No chodźcie, no bo to jest jedyna droga.
No.
Tu jeszcze jest Fire Exit.
Może chodźmy.
Fire Exit.
Fire Exitem to my weszli.
Przecież my weszliśmy Fire Exitem.
Fire Exitem to my weszliśmy.
A.
E...
To to jest jedyna droga. Ale tędy się nie przejdzie.
Bardzo. Ale to nie, nieprawda. Przecież możesz dołem iść.
A tu? Ej, góra jest wejście łebki. Serwerownia.
Tam jest... Tak.
Oj, dalej jest przejście. Chodźcie. No halo, tu! E! Szzz.
Tu jest ten debil robi.
Chłopaki, bo ja się sam boję.
Idź dołem. Idź
Chodźcie tu.
Czemu ja mam czerwone zdrowie?
dołem.
Chodźcie tu. Bo tu jest dalej przejście.
Ej, no dołem idź.
Dołem chodź.
No, chodźcie dołem i do mnie na górę.
Dołem. Ale tu jest więcej, więcej.
A tu jest serwerownia.
A.
Pepek.
Dobra, zostawimy go, idziemy. <laughs> Chodź. Oho.
Są ogórki?
Słyszę? Słyszałem Wenta.
<laughs> Nie, ale...
Czemu mam, czemu mam czerwone zdrowie? Nie chciałbyś zobaczyć?
Bracken cię znalazł.
Bo nale należy ci się.
Nic nie ma.
O! O!
To.
Co?
O!
Co?
O!
Uuu. Ej, to było pier...
Tu zaraz Bracken nas wszystkich dojedzie.
Ej, to było pierwsze miejsce, kiedy z Brackena grali. Jak graliśmy razem, to pierwszy raz tutaj Brackena mieliśmy, pamiętasz?
No ja pamiętam, ale nie jestem pewien, chyba wy umarliście, a ja uciekłem, nie? Czy jak? Nie, albo na odwrót, albo ja umarłem.
Ej, ej, to jest main exit. Ej, tu, tu jest, ej, tu jest main exit. Tam.
Main?
Main.
Tak?
No. Jezu. Weź ty się, człowieku, lecz.
Dobra, i tak to wymontujesz i tak.
No tylko będzie musiał mi Piotr powiedzieć, jak to pipkać.
Ekspertem stała herbata.
No ja, ja wiem. Ja wolę tam nie wchodzić na wprost.
Tu tu chodźcie. O, zobaczcie, ładownia. Ok.
Co tam tak pierdala?
To jest jakiś robak, bo to Coilhead nie jest, bo na Coilheada to jest za wolne to.
No, Coinhead zapieprza jak porąbany.
No.
No fajnie, to nic nie ma.
Wiem, ale nie, nie rozpoznaję tych robaki jakoś.
Ko- Coilhead zapieprza jak ojciec na promocję e, piwa do Biedronki.
Mi się wydaje, mi się wydaje, że to jest... Mi się wydaje, że to jest złomek. Nie?
Złomek.
Nie, to jest pająk.
No, robak.
To jest pająk, bo ja mam zgliczowaną teksturę i ja mam spider.
Aha, no bez kitu. On tu idzie.
Za Piotrem poszedł, chodź. Ha.
On się tu zrespi po prostu.
Idziemy stąd.
Ej, on biegnie z tobą. <laughs>
Nie, no nie! Ej, help, ja nie mam staminy!
Fuck. <laughs> Chodź, uciekamy.
Fuck.
Chodź.
Ty, ty y, tak.
Ej, zostaw, zostawiłem go. Co jest? Ej, jak ty przeżyłeś, jak on był z tobą i ty byłeś w sieci dosłownie i nie miałeś staminy?
Ja nie, nie weszłem w sieć.
To ja wszedłem w sieć. Gdzie to jest ten main exit?
Taki... No, wróciliśmy się na drogę do Fire Exita.
Na dole.
A to jest Bracken, Bracken.
Ej, coś, coś tu...
No i...
A bo...
<laughs> Łebkun to też muszę wyciąć.
No.
No ale to, to też jest, kurde, wiesz.
<laughs> Ej.
<laughs>
No Jezu. Się dziwicie, że ja nie chciałem tego nagrywać.
<laughs> Robotę bo tylko robimy.
Dobra, chodźcie.
Ale ja tego, ja, ja tego nie zedytuję, ja to mam w dupie.
Którędy idziemy?
Chodźcie, on jest jakiś seks.
Ja tego nie zedytuję.
No zedytujesz, zedytujesz. Tylko jedno wycięcie.
Jak mi się, jak mi się będzie chciało, to to zedytuję.
Ej, wyjdź! Musisz biegć do wyjścia. Biegnie do wyjścia.
A gdzie tu jest wyjście? What? What a bullshit. A tutaj.
Gdzie ty jesteś?
O, jeszcze jest szósta. No to zajebiście. Łebki.
Znaczy, y, tak.
Aha, to są te robaki. Jezu. Się zesrałem. No ship jest tam, ale kurna weź tu idź. Jak jest na Eclipse już. O nie. O nie. O nie. Fuck. What? Gdzie ja jestem? O cholera.
Fuck.
What the fuck? <laughs> Co się stało, ty? Co?
Weź.
Cześć.
Co? Wy jesteście naprawdę...
Kocham lewiatany.
No wiem, właśnie widziałem.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Lądujcie na kompany.
You have zero Days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
No.
Co?
No ja myślę. <laughs> Nie rób tego. No. Łebki. <laughs> Dobra, spadamy stąd.
Ring the bell.
No! No nie, debilu!
Co?
<laughs> Nie rób tego!
Czego? Ci chodzi? Co? Nie zrobiłem nawet.
Nie, nie, wcale. A co to było te...
Moja ulubiona muzyka.
No nie wątpię.
Copyright strike.
No.
Ej, Piotrek, tak śmieszniejszy jest to, że to on później będzie musiał to wycinać.
As you have not met the profit quota, your
Ha!
Aha.
performance has been deemed below standard.
Ha, no, naprawdę nie poczekaliśmy, aż on...
Welcome to our disciplinary process.
No nie! No łebku! Debilu. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie. <laughs> Cześć.